Błędy w pielęgnacji skóry, które utrudniają Ci uzyskanie glass skin. Numer 1. Myślisz, że musisz oczyszczać twarz dwa razy dziennie, a tak do końca nie jest. Chyba że dosłownie robisz codziennie slugging albo masz mega tłustą cerę, no to wtedy tak, ale generalnie większość osób nie musi myć raczej skóry rano. Tym bardziej, jeśli jest bardzo wrażliwa bądź bardzo sucha. Po prostu spróbuj pominąć poranne oczyszczanie i zobacz, jakie osiągniesz efekty. Czekasz, aż pierwszy kosmetyk całkowicie się wchłonie, zanim nałożysz kolejny. A tak nie zawsze jest, bo przy zwykłej rutynie, kiedy nakładasz nawilżające sera, jakieś toniki, nie musisz czekać, aż skóra będzie całkowicie sucha. Ewentualnie, kiedy nakładasz SPF, retinoidy albo jakieś złuszczające kwasy, no to wtedy tak, ta skóra faktycznie musi być sucha, nakładasz mega dużo makijażu, gdy masz wysyp. Każda z nas, mam wrażenie, to przechodziła, że po prostu chciała jak największą ilością korektora zakryć po prostu wszystkie syfy, a potem po prostu kończyło się to tylko jeszcze większym wysypem. No i w sumie się nie dziwię, bo zatykasz sobie ujścia gruczołów łojowych, więc ja wiem, że łatwo się mówi, ale serio, lepiej chodzić bez makijażu w momencie, kiedy masz ten wysyp. Nie jest to niczym potwierdzone, ale mi osobiście się sprawdza. To były wszystkie rady, dajcie koniecznie znać, czy wiedzieliście o nich i czy może je stosujecie, albo czy może macie jakieś inne.